Kain i Abel. Epizod o Kainie i Ablu. Hebrajskie Hebel, Habel. Jako dotyczący prawdopodobnie w swym pierwotnym brzmieniu czasów dużo późniejszych. Rozwinięta kultura, znaczna liczba ludzi. Został tu umieszczony jako wymowne potwierdzenie skutków grzechu pierworodnego. Oto szatan odnosi zwycięstwo nad Kainem. Porównaj Księga Mądrości, rozdział 10, wers 3. Ewangelia Mateusza, rozdział 23, wers 55. Par. List do Hebrajczyków, rozdział 11, wers 4, rozdział 12, wers 24. Pierwszy list świętego Jana, rozdział 3, wers 12. Księga Judyty, rozdział 11. Mężczyzna zbliżył się do swej żony Ewy, a ona poczęła i urodziła Kaina i rzekła: Otrzymała mężczyznę od Pana, a potem urodziła jeszcze Abla, jego brata.